Kamera ruszyła, kolejny odcinek się rozpoczął, kolejne nagranie na moim kanale. Informacja, moi drodzy, witajcie, cześć. Jesteście na moim kanale Malowaniu Krok po Kroku, a ja nazywam się Adam Razik. Dzisiaj będzie odcinek, troszeczkę więcej będzie w nim malowania niż do tej pory było. W ostatnich odcinkach się dosyć rozgadałem i tego malowania było troszeczkę moim zdaniem za mało, <laughs> albo wcale. Dlatego dzisiaj do tych wszystkich praktyków, którzy malują. Na moim kanale oczywiście znajdziecie inne informacje dotyczące wielu, wielu spraw dotyczących samego malowania, samego, jak ostatnio mówiłem o powołaniu, o tym samej motywacji do tego, jak to sobie te sprawy rozstrzygnąć i co w nas jest takiego, co powoduje, żeby właśnie do tego sięgać, do farb, do <clears throat> wszystkich materiałów, do jakiejś kreacji artystycznej, plastycznej na płaszczyźnie obrazu. Dzisiaj taki obrazek, który rozpocząłem już tutaj dawno temu na kanale. Chcę w następnych nagraniach, będzie ich teraz bardzo dużo, będę tak, po pierwsze wracał do pewnych obrazów, które będą musiały tutaj wybrzmieć i finał, żeby tutaj powstał na moim kanale. To są te różne kwiaty, te kontrastowe, tam pejzaże, różne przeróżne obrazy, które wymagają tego ostatniego dotknięcia, ostatniego podejścia, ale będą też nowe tematy, takie jak portret. I w następnych nagraniach będę właśnie ten portret rozpoczynał. Będę Was zachęcał do malowania farbami olejnymi, ale też będę malował farbami akrylowymi, jak wiecie, i będę też chciał nowe techniki tutaj pokazać. Filmów już jest dużo, a chciałbym, żeby ten wachlarz technik był, że tak powiem, spory, bo wiem, że i też z waszych listów to wiem i wiem, że z kontaktu z wami wiem, że no i też z mojego doświadczenia wiem, że podstawą jest rysunek w malowaniu obrazu, a ja tego rysunku jeszcze w ogóle na przykład nie robiłem, czy takich technik rysunkowych, czy pastelą, czy tam olejną, pastelami olejnymi, pastelami suchymi, czy na przykład rysunek piórkiem, rysunek tym ołówkiem, tuszem, węglem, węglem na przykład. Także dosyć, znaczy łatwiejsze techniki, ale też takie, które łatwiejsze w sensie takim, że nie trzeba do nich wielkiego przygotowania, nie trzeba wielkiego warsztatu, nie trzeba wielkiego miejsca gdzieś tam w tym i można to po skończonej pracy odłożyć gdzieś tam na półkę i o tym zapomnieć. Natomiast jak wiadomo, technika olejna, którą na przykład Wam bardzo polecam, dla tych wszystkich, którzy chcą malować obrazy, to jest po prostu bardzo wskazana i najodpowiedniejszą, najszlachetniejszą z technik, a jednak ona jest najtrudniejsza pewnie do zrealizowania u Was w mieszkaniu, w domu, Dlatego, że właśnie trzeba tą paletę gdzieś odstawić, ten obraz mokry powiesić a nie zawsze jest na to miejsce i nie ma i warunki, tak? Nie ma takich warunków, które by... No i sam fakt tego, że technika olejna czy farba olejna dłużej schną. Maluję, generalnie wracamy do malowania, dzisiaj właśnie dużo. Miałem wiele wątków poruszyć, które gdzieś tam się w głowie kołaczą, które gdzieś tam proszą o jakoś tam pochylenie się nad nimi. Kurczę, chyba nie włączyłem znowu tego. Kurczę, stoper mi zgasł i teraz będzie problem. No tak, będzie problem z tym, że nie będę wiedział. No. Trudno. Słuchajcie, moi drodzy, nie będę wiedział. No załóżmy, że już tam 3 minuty gadałem. <laughs> Albo 4. Słuchajcie, będę chciał tak. Maluję farbami olejnymi. Chcę wam tutaj dzisiaj troszeczkę o tym powiedzieć i kończyć. Chcę pokończyć niektóre obrazy, które rozpoczynałem, żeby też z nich zrobić taki speed painting. One będą do szerszej publiczności trafiały, a wiem, że coraz więcej dostaję nawet listów z zagranicy. Miałem taki pomysł, żeby zrobić kanał, bo uczę się intensywnie angielskiego, już jest coraz lepiej, żeby zrobić to po angielsku, ale ktoś mi tam powiedział, że poradził, żeby najlepiej było zrobić nie może kanał po angielsku, ale na przykład do moich już istniejących filmików zrobić napisy. Wiem, że to jest ogromna robota, bo filmów jest oczywiście bardzo, bardzo dużo, ale to po prostu się zastanowię nad tym, jak to zrobić i mam nadzieję, że właśnie może ten kanał, który będzie takim i jest moim takim autorskim, moim jedynym i pierwszym na świecie po polsku i w ogóle, i mam nadzieję, że jedynym i unikatowym, jak na zawartość w nim się znajdującą, że po prostu będą do filmów, będę jakoś tam próbował zrobić napisy i będzie to o tyle fajniejsze, że wiem, że nawet chyba Google tam coś tam, czy YouTube oferuje coś takiego, że spróbuję się nad tym pochylić i tam zastanowić, jak to zrobić. Słuchajcie, maluję farbami olejnymi, mam już je <laughs> nawet na spodniach i wszędzie, dlatego słuchajcie, o tym nigdy jeszcze nie wspominałem. Zawsze się przebierajcie do tego, do malowania. Ja tutaj próbuję, zakładajcie takie rzeczy, które można po prostu pobrudzić. Nie malujcie w galowym, wyjściowym jakimś tam tych strojach. Ja staram się jakąś tam koszulę chociaż mieć w miarę <laughs> porządną, żeby tutaj was nie przerażać i wiecie, to jest też taki kontakt tutaj w cudzysłowie nauczyciela z nauczycielem powinien jakoś wyglądać, tak? Ale wy po prostu, ja mam doświadczenia różne z tym i z mojej garderoby, w mojej odzieży jest masę po prostu koszul, spodni pobrudzonych farbami i wszelkich, nawet mój plecak, tam po prostu jest aparat nawet fotograficzny, tam ta moja kamera, kameroaparat, także pamiętam, a przebierajcie się, bo bardzo, jak w ogóle się, o tym też jeszcze nie mówiłem, chociaż nie, chyba was wspominałem.
Co potrzebne jest do malowania i jak te farby, na przykład jeżeli już się pobrudzicie, to sprać. Jest to trudne, ale nie jest to niemożliwe do wykonania. Farby, miejsce pobrudzone farbą olejną, trzeba natychmiast, czy tam w miarę szybko sprać to miejsce najlepiej mydłem. Najlepsze to jest mydło szare, ale takie zwykłe toaletowe mydło, takie w kostce jakieś. I to miejsce tam dobrze namydlić i tam po prostu sprać, a później oczywiście od razu to wyprać w pralce, także mam nadzieję, że na przykład takie plamy gdzieś tam na koszuli, na bluzce, czy na jakichś spodniach, czy na czymś, na czymkolwiek, to możecie w ten sposób zrobić. Czyli najpierw mydło, oczywiście jeżeli to jest grubo tej farby, no to terpentyna też, to najpierw w niej tam to miejsce, no a jeżeli już jest ta warstwa taka tylko zabrudzona tą farbą, to wtedy mydłem i wtedy do prania i już całość, całą tę bluzkę, koszulę, czy tam t-shirt, czy tam spodnie, cokolwiek to jest, to spierajcie. <clears throat> Dzisiaj też oczywiście od razu powiem, maluję farbami polskimi firmy Renesans, Olej for Art, czy Olej Art, farby, które są w takich tubach 60 ml. Bardzo szeroka paleta, bo ich jest ponad 90 kolorów, także polecam. O tych kolorach i o tym, jak tą paletę sobie układać, to jeszcze będę mówił przy okazji na przykład teraz portretu, który rozpocznę obraz od początku, to Wam od początku do końca będę opowiadał o tym, bo jest wielka paleta też mediów do rozcieńczania tych farb, do później werniksów, czy tam pokos lniany, czy tam inne olej lniany, czy nawet inne oleje, na przykład z pestek winogron, czy tam inne. Wszystko będę Wam opowiadał, jakich materiałów, jakich używać i jak najlepiej to robić. No, podstawą w malowaniu olejnym jest to, że farby, wiadomo, kupujemy, teraz już się tam nie robi samemu, chociaż mówiłem, opowiadałem Wam też, że sam na przykład wykonywałem sobie farbę białą, której zazwyczaj przy malowaniu się najwięcej używa, no bo do rozbielania, do rozjaśniania tych... Oczywiście ja używam też czerni, ale nie każdy to robi, ale o tej czerni jeszcze też będę niejednokrotnie mówił. Czyli poza farbami olejnymi, których na początku powinniście mieć na pewno biel czerni, tak jak ja to używam czerni, jeżeli czerni to czerń. Jeżeli czerni nie czerń, no to można ją zastąpić innymi farbami, ja to też będę o tym mówił. No i podstawowe kolory, czyli czerwień, żółć i niebieski. I w tych podstawowych to nie wydaje się, to nie jest tak, że jedna czerwona, jedna żółta i niebieska już malujemy, chociaż to też może być wykonalne. Natomiast zawsze polecam dwie rodzaje na przykład czerwieni, to jest na przykład cynober i karmin. Karmin to podstawa, no jeżeli chodzi o czerwień, to jest podstawowym kolorem do tego, żeby inne kolory uzyskiwać z czerwieni. Niebieski, no to ultramaryna to jest tym podstawowym kolorem, z którym się miesza te podstawowe, z których te ładne kolory uzyskamy, bo na przykład mieszając, nie wiem, błękit paryski z tym na przykład, czy jakiś pruski z na przykład cynobrem nigdy nie zrobimy fioletu, a na przykład właśnie fiolet zrobimy z karminu i ultramaryny, piękny fiolet. Także są takie kolory, które z tego koła barw tęczowych, tych, w których znajdziemy te wszystkie barwy podstawowe i pochodne, to właśnie te pochodne uzyskamy z tych podstawowych z wybranymi tymi kolorami, czyli właśnie karmin, jeżeli chodzi o czerwienie, ultramaryna, jeżeli chodzi o niebieskości i żółć cytrynowa, jeżeli chodzi o żółtą. Z żółtą jest troszeczkę łatwiej, bo tam ta żółć jest bardzo intensywna i agresywna i jak to jeszcze powiedzieć, że tam nie ma takich różnic. To tylko oczywiście wpływa na jakość na przykład zieleni, tej podstawy pochodnej, którą jest pochodna żółci i niebieskości, czy tam na przykład żółci i czerwieni, czyli pomarańczowej. Też tam różne te odcienie z tego, w zależności od tego, jaki żółci użyjecie i jaki czerwieni, to takie uzyskacie. Także o tym też jeszcze będę mówił. Ale generalnie podstawowych palet kolorów trzeba mieć. Medium. Medium do rozcieńczenia farb olejnych to podstawa to jest olej lniany. Niektórzy są na przykład rosyjscy malarze, którzy malują tylko olejem, takich też, tak słyszałem o takim malowaniu i nie potrzeba do tego nic innego. Można tylko olejem, że tak powiem, mieszać i rozcieńczać i no może nie do mycia potrzebna jest może tam trochę terpentyny czy innego rozpuszczalnika i tam mydło, żeby te farby zmywać z pędzli i tak dalej. Natomiast jako medium do rozcieńczania farb to jest olej lniany, terpentyna to jest ta podstawa i w jakichś tam proporcjach, czy pół na pół, czy troszeczkę w zależności od tego, jaką powłokę tą olejną chcemy mieć, czy ona będzie bardziej, przepraszam, czy ona i też od sposobu malowania, no bo jeżeli malujemy fakturowo, tak bardziej impasto, nakładając grubo farbę, no to tam tego oleju warto, żeby było go więcej niż terpentyny, no bo terpentyna, im więcej terpentyny, to terpentyna jest po prostu cieczą taką prawie jak woda, no bo to jest po prostu tak terpentyna wygląda, jest po prostu ciekła. Jeżeli jej za dużo dodamy, to nawet będzie nam ta farba spływała, także to też jest. Natomiast terpentyna, jeżeli więcej terpentyny dodajemy, to więcej, to przyspieszamy też proces schnięcia. No oczywiście do farb firmy Renesans też polecam, bo to głównie są sykatywy. Sykatywa na przykład kobaltowa, to używam ją do bieli trudno, to chociaż też można w proporcjach, bądź też czystą sykatywę używać, ale też jest sykatywa bezbarwna, także tutaj nie mam pod ręką, że tak powiem, tutaj pod ręką, ale bądź też medium, takie fluix do sykatywowe medium do farb olejnych, czy na przykład jeżeli komuś nie odpowiada, na przykład terpentyny są balsamiczna pomarańczowa, o tym też wspominałem, jeżeli tam zapach Was odrzuca i nie pozwala odrzuca i nie pozwala jakoś tam Wam wykorzystywać, nie pozwala, że utrudnia malowanie i wpływa na to, że w otoczeniu nie jesteście tolerowani i sami nie tolerujecie tego zapachu, to polecam. Słuchajcie, dzisiaj powiem tak szybciutko i króciutko o tym, mówiłem o tym kontraście, mówiłem o tym, że w ostatnich nagraniach, że bardzo dobrze jest, żeby na przykład sobie w trakcie malowania potraktować, znaczy zrobić zdjęcie na przykład smartfonem, czy tam innym telefonem, czy jakimś aparacikiem i zamienić ten obraz na czarno-biały, żeby wtedy zobaczyć, jakie kontrasty, gdzie te kolory są, po prostu się zlewają, bo kiedy przerobimy go na obraz czarno-biały, to zobaczycie, jak sobie pomóc z budowaniem tych napięć, odległości. Mówię o odległościach barwnych takich, które budują przestrzeń na obrazie. To niezależnie od tego, czy to jest abstrakcja, czy to jest pejzaż, tak? W którym ta przestrzeń jest bardzo potrzebna do tego, żeby dobrze ten obraz wyglądał, tak? Natomiast w abstrakcyjnym obrazie jest to samo, żeby po prostu te odległości, te natężenia barwne, one wpływają na te relacje przestrzenne na obrazie. Także teraz chcę troszeczkę o tym powiedzieć malując i chciałbym Wam też polecić to, że o wielu rzeczach będę mówił przy okazji właśnie malowania od początku. Natomiast dzisiaj to tak. Dzisiaj używam medium tego medium, sobie wlałem tutaj medium tego fluixa, czyli tego medium sykatywowego. Sykatywa w ogóle to jest taki środek, takie medium, które bardzo przyspiesza wysychanie. To jest głównie po to używana sykatywa, żeby farby olejne szybciej schły. Także malując właśnie w mieszkaniach w tym, jeszcze jeżeli malujecie to w taki sposób nie taki gruby, fakturowy, a jakoś bardziej, że tak powiem, taki laserunkowy, bardziej taki mniej nasycony, takim tą kolorem, tą fakturą obrazu, tego farby, to jest bardzo dobry sposób właśnie, żeby tym rozcieńczalnikiem była między innymi sykatywa. Teraz chcę tutaj zrobić takie rzeczy, które u mnie w moim malowaniu zawsze były tam istotne, czyli ten czarny, czy tam czarny, czy tam ciemny. Tutaj w tym momencie też podstawowa rzecz. Jeżeli malujecie farbami, niezależnie od tego jakimi, czy olejnymi, czy akrylowymi, czy innymi, czy gwaszami tymi, to zawsze mieszajcie te. Może w przypadku akwareli, jeżeli macie bardzo bogatą paletę tych akwareli, czy tam pasteli, no trudniej jest na przykład, jeżeli macie pastele, To trudniej, bo to już technicznie jest, chociaż nakładając jedna na drugą możemy mieszać kolory. Natomiast jeżeli chodzi o farby, to zawsze ją złamcie, żeby nie było, nie malować czystymi kolorami, żeby zawsze ten kolor był jakąś tam przez Was zinterpretowany, żeby to nie było tylko i wyłącznie, no bo ten kolor, dlaczego? Dlatego pewnie od razu zapytacie, dlatego, że właśnie ten kolor później będzie zbyt surowy na tym obrazie, zrobi się taki właśnie taki zbiór takiej surowizny, no bo nie można, jeżeli coś widzimy jako czerwień, to ona nie jest czerwienią tylko dlatego, że jest czerwienią, tylko ona jest w ogóle nawet jeżeli chodzi o tą naturę fizyczną tej barwy, to zwróćcie uwagę na to, że światło, które przyjmuje dany przedmiot o danej barwie, tak? Na przykład powiedzmy, że ten kwadrat jest czerwony, czy tam powiedzmy, nie wiem, co może być czerwonego takiego, czerwony kwiat, on odbija, on wszystkie jak gdyby kolory tego widma barwnego, jak to powiedzieć, pochłania i jedynie właśnie czerwień odbija, czyli właściwie on przyjmuje wszystkie barwy, on jest wszystkimi innymi, on ma kolor każdy inny z wyjątkiem czerwieni, tak? I tak jest z każdym przedmiotem w danym kolorze, tak? Jeżeli mamy, nie wiem, kubek czerwony, no to on wszystkie barwy światła pochłania, przyjmuje, a jedynie tą czerwień odbija, tę barwę, której naturą nie jest. I tak to właśnie wygląda, jeżeli chodzi o tej fizycznej strony. Dlatego, a poza tym ta czerwień, którą już widzimy jako czerwień, to ona ma różny odcień, różne natężenie i tak dalej. Poza tym, że ma różny odcień, jest karminem, cynobrem, jakimś jeszcze innym tam, inną, nie wiem, czym tamkolwiek, kadmium ciemnym, kadmium jasnym, średnim, innym czerwieni, to on jest, ta czerwień znajduje się dalej lub bliżej od naszego oka i my musimy też pokazać, tym właśnie, czym jest, niczym innym jak kolorem, także ta czerwień, no, przyjmujmy, że to będzie ten kubek nawet, który stoi gdzieś tam naprzeciwko mnie gdzieś, nie, to on, jeżeli stoi 2 metry ode mnie, to będzie miał to będzie inna czerwień, a inaczej będzie wyglądał, jeżeli będzie stał 5 metrów ode mnie, także jest, niby jego natura się nie zmienia, bo on jest tym samym czerwonym kubkiem, ale on jest już ta odległość od mojego oka zmienia jego natężenie barwne, tak? Tak samo się dzieje z różnymi przedmiotami, obiektami w naturze, tak? Jeżeli malujemy przedmiot, pejzaż, to inaczej wygląda drzewo, które rośnie na pierwszym planie, które rośnie gdzieś tam blisko nas, 3, 2, 3 metry, a inaczej będzie wyglądało drzewo, które 100 metrów od nas rośnie i będzie zupełnie, chociaż to będzie to samo, nie wiem, ten sam dąb, czy tam klon, czy tam inny kasztanowiec. Także to jest Te same ma składowe, te same kolory, tak samo, tego samego koloru pień, tego samego koloru liście, no bo one rosną, wiecie, w tym samym dniu, o tej samej porze roku, mają tak samo nasycenie, ale inne już mają nasycenie w zależności od tej odległości. Tak? Dlatego tak istotne są te niuanse w malowaniu i takie lokalne opisywanie, dlatego jak mówicie, przysyłacie mi obrazy i mówicie mi, proszę o ocenę, proszę o korektę, to w większości nie chcę wam w ogóle was krytykować, ale mówić jakoś tam źle o waszych obrazach, natomiast generalnie to są, ja oczywiście też nie ma tego w moich obrazach tak, że jest to oczywiste i wszyscy od razu widzą, o patrzcie, Razik doskonałe obrazy. Nie, dlatego to jest poszukiwanie, dlatego my jesteśmy malarzami, malarkami jesteście, żeby po prostu tymi artystkami, artystami, że po prostu, które mają właśnie te relacje sobie ustawiać. To piękno obrazu później, to właśnie jest wynikiem właśnie takiej wiedzy, takich umiejętności rozpoznawania koloru w przestrzeni. No to jest, o, kurczę, ukułem dzisiaj kolejną moją definicję malarstwa, malowania. Czyli takie lokowanie koloru w przestrzeni i takie odwzorowanie tego koloru, to jest właśnie tak, tej umiejętności odwzorowania koloru w przestrzeni i odnoszenie go do tego na powierzchni obrazu, to jest właśnie też sedno malowania. Dlatego mówię, że jeżeli w tych obrazach waszych, to zwróćcie na to, szczególnie na to uwagę zwracajcie, że jeżeli malujecie kwiaty, czy tam pejzaż, no to nie można malować tylko dlatego, że widzicie, wiecie i wiecie o tym, tak jak dzieci wiedzą. I tak zwróćcie uwagę na to, że dzieci wiedzą, że na przykład drzewo to jest zielone liście, korona najczęściej jeszcze opisana jakimś kształtem, jakimś owalem albo nie wiem, jakimś tam choinka to jakiś trójkąt.